Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest trener Dariusz Niemczyn, szkoleniowiec lekkoatletów gorzowskiego Startu. Witam serdecznie, trenerze.
Dzień dobry Państwu.
Trenerze, wróćmy do pięknego wydarzenia dla gorzowskiej, ale i lubuskiej lekkiej atletyki, czyli pierwszej ważnej imprezy na gorzowskim Nowym Stadionie, czyli Mistrzostw Polski lekkoatletycznych. Serce rosło?
No na pewno po 30 kilku latach więcej, praktycznie ponad 40 latach już niektórzy działacze nie żyją, to na pewno się w grobie przewracają, bym powiedział, że, ale chyba z radości, że w końcu się coś się udało. Coś pięknego, coś do nikogo, coś historycznego.
Trenerze, razem z kilkoma innymi trenerami i całym środowiskiem walczył pan przez lata o to, żeby królową sportu można było trenować i uprawiać, no i w lepszych warunkach. W końcu się udało. Może pan przybliży tą historię walki o ten stadion. Jak to wyglądało w skrócie?
W skrócie, no ciężko.
Ciężko było.
Pierwszym inicjatorem to był profesor Bernard Woltman, nasz gorzowski prorektor, rektor, dziekan naszego zamiejscowego Wydziału Kultury Fizycznej przy Akademii, tak, znana postać, już nie żyjący.
Znana postać.
Potem trener, koordynator Zygmunt Walczak, też już nie żyjący. No i potem działacze, pan profesor Tomasz Jurek wraz ze mną, z działaczami z panem Andrzejem Szczęsnym, wiceprezesem Lubuskiego Związku Lekkoatletyki. Jakoś próbowaliśmy siły jednoczyć, ale zawsze był jakiś mur oporu. No, przegrywaliśmy niestety z dyscyplinami bardziej popularnymi, już nie będę wymieniał jakimi, jakie są w Gorzowie.
Wiadomo.
Lekkoatletyka gdzieś tam jest, mimo że jest bardzo popularna, wiadomo, jest królową sportu, ale mimo wszystko w tym lokalnym sporcie jednak byliśmy tam trochę taką niszową dyscypliną.
Jeszcze wracając do tych starych czasów, jak wam się udało w takich warunkach uzyskiwać tak dobre rezultaty? Bo to był jakiś ewenement, prawda? No warunki polowe, można powiedzieć.
No, tak, właściwie takie właściwie klepiskowe, że tak powiem. No, udawało się, no po prostu tu duże wsparcie udzielała nam uczelnia jednak. Ja wrócę do pamięci, świętej pamięci profesora Woltmana, który był głównym inicjatorem. On właśnie poprzez sport akademicki, poprzez duże zaangażowanie tutaj też profesora Tomasza Jurka, udawało się nam poprzez ten ściąganie studentów o wysokim poziomie sportowym i po prostu jakoś propagować, reklamować naszą dyscyplinę w tych trudnych warunkach, mając tylko bieżnię ceglastą, troszkę chodników ala tartanowych powiedzmy, to startować w pierwszej lidze seniorów, bo kilkakrotnie byliśmy bardzo wysoko w pierwszej ósemce, zdobywaliśmy liczne medale Mistrzostw Polski seniorów, mieliśmy debiut na Igrzyskach Olimpijskich, wspomnę o Dariuszu Trafasie, medale Mistrzostw Europy Juniorów w niższej kategorii, Wojtek Kondratowicz, takim też tuzowym naszym takim standardowym zawodnikiem.
No właśnie. W takim... Tak.
I wielu, wielu innych. Także liczyliśmy się w czołówce, było trudno, korzystaliśmy oczywiście z innych obiektów typu Zielona Góra, Szczecin, Bydgoszcz. Sam prowadziłem kadrę wieloboistów, dziesięcioboistów polskich, mając zawodników, jeździłem po obcych ośrodkach typu Zielona Góra i tak dalej, żeby tej techniczne konkurencje można było uprawiać.
Trenerze, jest pan związany ze startem, z gorzowskim startem.
Obecnie.
Obecnie, tak. Ale przez lata szkolił pan w AZS AWF, prawda?
Tak, ponad 25-7 lat prowadziłem, byłem trenerem, koordynatorem w AZS AWF.
No dokładnie, to jest cała historia, można powiedzieć.
Tak, oczywiście końcówka lat 80. i całe 90. do 2000 praktycznie 10, 11 roku prowadziłem tą sekcję. Co powiedzieć, no mimo wszystkich różnych trudności staraliśmy, żeby ta lekkoatletyka nie zginęła w Gorzowie. I za sprawą właśnie może dlatego, że my jak prowadziliśmy różne szkolenia, ściągaliśmy tych studentów o różnym poziomie. Może mogę się pochwalić, że może moi wychowankowie, moi studenci, jak Tomasz Saska, teraz Izabela Posmyk-Zaleska, Sebastian Papuga, czy inni, to są właśnie teraz już trenerzy kadry narodowych, że mogli po prostu kontynuować naszą pracę tych naszych trenerów, którzy my taką wręcz pionierską pracę wykonywaliśmy w tamtych czasach, tych, no jak pan powiedział, rzeczywiście takich polowych warunkach.
Trenerze.
I to jest nasza radość, że mamy kontynuatorów, i którzy po prostu ładnie tą lekko gorzowską rozwijają na wysokim poziomie sportowym.
Trenerze, praca z niepełnosprawnymi merytorycznie jest, nie ma różnic. Czy chodzi o podejście do zawodników? Jak trener to postrzega? Jak pan to postrzega po pracy?
No, są pewne różnice, oczywiście jest pewna specyfika pracy. Oczywiście oni trenują bardzo podobnie, lekkoatleci, no są specyficzne konkurencje, wiadomo, jak pozycja siedząca na przykład i tak dalej. No my musimy zmagać się różnymi tam schorzeniami, z porażeniami mózgowymi, amputacje jakieś tam różne, czy niedowidzących, różnego typu są niepełnosprawności. No przede wszystkim różni się sprawę podejścia bardziej takiego psychologicznego. Trzeba, ja zawsze powtarzam na różnych szkoleniach, wykładach, bo prowadzę takie szkolenia w Polsce, takie pytanie zostaje, jak to się udaje? Nawet trenerzy pełnosprawnych, tak zwani z PESL-a pytają, jak ty dajesz radę? Mówię, jedna zasada. Cierpliwość, umiejętność słuchania człowieka, wsłuchania się ich problem przede wszystkim, wejść w ich strukturę myślenia, w ich jakby psychikę i zrozumieć ich problemy najpierw psychologiczne, wewnętrzne, przełamać, oni muszą przełamać tą barierę, zdobyć zaufanie i w ten czas można dużo rzeczy z nimi zrobić po prostu.
Trenerze, sport niepełnosprawnych przez lata był w cieniu tego sportu, tego większego, normalnego tak zwanego. To się jednak zmienia, prawda? I są transmisje telewizyjne, już nie mówię o zrównaniu nagród za medale. W ogóle niektórzy sportowcy niepełnosprawni stają się bardzo, bardzo popularni i znani. Pan dostrzega tą zmianę?
Tak, oczywiście. Najbardziej może powiedzieć mój Obecnie od kilku lat prowadzę Łukasza Mamczarza, ostatniego medalistę Mistrzostw Świata w Paryżu, skoku wzwyż, który już zaczął jeszcze wcześniej karierę, zanim ja zacząłem taką owocną współpracę, taką już realną współpracę z Polskim Związkiem Niepełnosprawnych Start i tak dalej, czy Gorzowskim, to oni są diametralne, bo oni po prostu wyjechaliśmy, zdobywaliśmy medal, czy tego nic po prostu tego nie mieliśmy. Praktycznie był uścisk dłoni prezesa, jakieś drobne gadżety. Teraz oni czują się jakby doceniani, mają te podobne stypendia. Troszkę tam warunki przyznawania tych stypendiów ministerialnych są różne, no bo tam jest taka regulamin jaki jest, ale mimo wszystko jest dostrzegane przez władze państwowe, szczególnie po, bym powiedział, zaczęło się od ministra sportu Witolda Bańki. On to taki zrobił kamienie milowe podłożył, że on to wszystko zmienił i od niego jest tylko jakby krzywa taka, ale rosnąca, że to finansowanie sportu i w ogóle nagradzanie wysiłku jest już naprawdę na wysokim poziomie.
No bo transmisję nawet z Paraolimpiady pokazało wszystkim, że to są bardzo ciekawe zawody i że to się naprawdę świetnie ogląda.
Tak, oczywiście, tylko muszą być eksperci. Myślę, że taki w Polsce mamy. Ja nie miałem okazji słuchać, bo akurat uczestniczyłem na tych igrzyskach bezpośrednio, czy Mistrzostwa Świata, ale dochodzą do mnie głosy, że są osoby, które umieją to przedstawić, zrelacjonować, wytłumaczyć, dlaczego tak to wygląda, ta konkurencja tak wygląda, a nie inaczej. Z pewnymi oczywiście różnicami, niuansami i tak dalej. Jeżdżąc, może dlatego telewizja, media się zainteresowałem tym, że w świecie, szczególnie na Wyspach Brytyjskich, w krajach troszkę o wyższym poziomie cywilizacyjnym, w skoku właśnie takim technologicznym, sport osób z niepełnosprawnościami, szczególnie lekkoatletyka, cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Dowodem byłem na Mistrzostwa Świata, co prawda w 2017 roku w Londynie. Były pełne od rana do wieczora trybuny i to było po 50-40 tysięcy ludzi.
Rzeczywiście.
No to był szok, normalnie szok. To nie to, jak w innych krajach czasami w arabskich próbuje się przybrać dzieci jakieś zapełniać, ale to byli autentycznie ludzie różnych wieku.
Tak. Którzy chcieli po prostu przyjść.
Tak, i biletowane była impreza, nie za darmo, biletowana. <laughs> Także to jest no, wielki sukces tego sportu.
To też ma wpływ na to, na tych niektórych ludzi, żeby podjęli treningi, żeby powalczyli, prawda? Bo to nawet nie chodzi nawet o jakieś tam pieniądze, tylko można życie kapitalnie spędzić, prawda?
Tak, oczywiście. No, wielu sportowców naszych byśmy spotkać tutaj, naszych lokalnych i nie tylko z Polski, to jest świetny sposób w ogóle na zrealizowanie celów dotyczących podróżowania po całym świecie. Są zawodnicy, praktycznie cały świat zjeździli. Łukasz Mamczarz, Maciej Lepiato trenujący, Teraz Renatka Śliwicka, nasza rekordzistka tutaj ze Skwierzyny.
Tak.
Oni praktycznie pół świata i więcej zwiedzili poprzez wasze uczestnictwo w różnych mistrzostwach świata czy Igrzyskach Paralimpijskich. To jest super, bo oczywiście nie mówiąc o dużej ilości zgrupowań sportowych.
Trenerze, gorzowski Start to dziś chyba najsilniejszy klub w Polsce, jeśli chodzi o lekkoatletykę. Na ostatnich mistrzostwach, o ile się nie mylę, połowę medali polskich to gorzowianie. Jak wy to robicie, można powiedzieć?
No to jest to oczywiście duża zasługa. Ja jestem jeden z trenerów, oczywiście Zbyszka Lewkowicza, który moment też, mogę się pochwalić, był moim studentem, <laughs> zaczynał, który przychodząc do studia troszkę był piłkarzem, no i potem zainteresował się na studiach lekkoatletyką.
Przestawił się.
Trochę sobie przypisuję, że też troszeczkę moja zasługa, chociaż w jakimś tam procencie. Cieszę się, Zbyszek oczywiście jest przewodniczącym klubu teraz i tak dalej. Jego to największa zasługa, bo umie to skoordynować, namówić ludzi, to jest wielka sztuka dotrzeć do tych ludzi. Jak to się dzieje na Mistrzostwa Polski? Powiedz, że na Mistrzostwa Świata ostatnio w Paryżu.
No właśnie.
Gorzów, Start Gorzów był po prostu zdobył, no prawie nie 50 nie, ale około 400% medali.
Medali, no właśnie o tym mówię.
To jest coś niemożliwego. W Warszawie, w wielu ośrodkach, jak wy to robicie? No niestety Zbyszek zna tą tajemnicę, my już wiemy, na czym polega po prostu praca, praca, kontaktowanie się i poszukiwanie nowych, docieranie do nowych ludzi z różnymi właśnie schorzeniami.
Trenerze, jak trafić do młodego człowieka, który mówi, trenerze, mi się już nie chce. Kończę, nie, nie mam ochoty.
Ale mówię o pełnosprawnym czy niepełnosprawnym?
I wszystko jedno. Jak to jest? No bo miał pan takie przypadki na pewno, że jest talenciak, brylancik, pan go szlifuje, on mówi, nie, nie, ja mam tutaj, trenerze, inne, ja mam dziewczynę, powiedzmy.
O, oczywiście, bardzo.
Co wtedy pan robić?
To jest... <laughs> No mimo...
<laughs> Mówi pan, dobra, idź sobie, chłopie, czy...
Nie, walczymy. Jeżeli naprawdę widzę potencjał w tym człowieku, w dziewczynie, naprawdę nie odpuszczamy tak łatwo, próbujemy, namawiamy w różny sposób. No nie jest to łatwe. Oczywiście staramy się jakoś ich zachęcić, motywować, troszkę na ich wyobraźnię wpłynąć, żeby po prostu wiedzieć, co ty, chłopie, będziesz robił. Pomyśl, my mamy taką perspektywę. Chyba że już naprawdę ma jakieś sprecyzowane, dalekosiężne plany, ale w tym wieku to różnie bywa. Także oni są troszeczkę tak do ukształtowania i próbujemy ich, znaczy, oczywiście udaje się nam, czasami jakieś w pewnym sensie może nie porażki, niepowodzenia, po prostu no, nie zawsze, nie jest to łatwe.
Właśnie.
Oczywiście mówimy, że zdobywamy, ale nie jest tak łatwo namówić, jak wracając do tej kwestii, bardzo trudno namówić pełnosprawne, ale już osoby z niepełnosprawnością jest bardzo trudno, jeszcze trudniej, bo tam jeszcze jest bariera jednak.
Jeszcze trudniej? Ta bariera jest.
Wiele ludzi się po prostu, no powiedzmy, się wstydzi, obawia się. Mamy przykłady, że nawet ci już trenują, są pewne ośrodki w kraju, którzy po prostu powiedzą, powiedzieli, nie pojedziemy tam na obóz, bo z nas się tam śmieją. Ja mówię, gdzie, kiedy? Tak, ale my to czujemy, oni to czują, ja tego nie widzę. Gdzieś się pośmiechają gdzieś tego i oni to czują, oni mają inną wrażliwość, szczególnie te osoby z porażeniem mózgu, oni są bardzo przewrażliwieni, są, no ich emocjonalność jest bardzo, bardzo rozchwiana.
Tak, tak, coś tam powiedzą. Trenerze, Ostatnie Mistrzostwa Świata w lekkiej atletyce. No, wszyscy mówią, że słabo, że klęska, że dwa medale. To prawda? Jak pan ocenia? Czy rzeczywiście jest tak źle? Czy też nie jest źle i musimy czekać na...
No, nie, dobrze nie jest. Na pewno jest to <laughs> taka naprawdę żółta lampka dla Polskiego Związku Lekkoatletyki. Oni wiedzą doskonale, ja też w tych strukturach ileś tam lat pracowałem, wiem, nie jest to prosto, jest problem właśnie z szkoleniem wieku między wieku juniorowskim, potem przechodzi do wieku młodzieżowego seniorowskiego i tam najczęściej są te decyzje, albo brakuje finansowania, choć Polski Związek Lekkoatletyki stara się jakoś radzić, poprzez jakieś stypendia, sponsorowanie, fundowanie jakichś różnych sponsorów, Orlen tu się bardzo włącza, nasza firma przecież, ale jest to właśnie ten okres przejścia z wieku młodzieżowca, juniora do seniorowskiego jest duży problem, bo w ten czas są ludzie podejmują różne wybory życiowe i to jest problem naprawdę.
No właśnie.
Jeżeli czy chodzi o bazę treningową, to jest okej, bo na pewno jest 20 lat temu niż była w praktycznie większym mieście. <laughs> Gorzów na szczęście też dołączył, bo był takim miasteczkiem dziurą lekkoatletyczną, gdzie obiekty. I nie ma problemu. Jest może problem może z kadrą trenerską, bo ludzie młodzi oczywiście jest pełno szkoleń, kursów i tak dalej. Jest troszkę finansowanie. Zawód trenera, ja bym tutaj może ze swojego podwórka powiem, nie jest doceniany. Nie ma takiego zawodu. Jest to traktowane hobby, pasja jakaś.
Tak, tak.
I ludzie młodzi niestety no, chcą się rozwijać i żeby, ja wiem jak po sobie zaczynałem. Ja nie patrzyłem na środki, może byłem takim wariatem <laughs> niepoprawnym. Jak ja mówię ludziom młodym, za ile ja pracowałem, to dzisiaj powiem 100-200 zł, ale cieszyłem, że mogę pracować w ogóle.
To było...
To było dla mnie wyróżnienie.
Dokładnie.
A dla nich oni już mają inne podejście. To jest inne myślenie troszeczkę. No ja ich rozumiem, bo mają takie prawo oczywiście, ja nie neguję, ale jest trudniej jednak. Trudniej tych młodych, bo właśnie jeżeli nie będzie instruktora, trenera w danym środowisku, to zapomnijmy, też nie będzie młodzieży, bo ktoś to musi zorganizować te zajęcia, ktoś musi namówić i tak dalej, i tak dalej. Także od tego bym zaczął. Jest niedoceniane przez władze lokalne, samorządowe, nie jest doceniane.
Rozumiem.
Nie chcę tu wspominać o naszym tu <laughs> Urzędzie Marszałkowskim. Taki przykład powiem, że na przykład zawodnicy otrzymują jakieś drobne nagrody, trenera tam nie ma. Nie ma na przykład. To jest w mieście Gorzowie jest ładnie, jest ustawa o sporcie, wszyscy są doceniani adekwatnie.
Tak, tak.
I to jest porządek, w większości miasta. A nasz jakiś tak urząd, ja oczywiście <laughs> nie mam tutaj żadnych wycieczek, nie prowadzę.
Jasne, jasne, oczywiście.
Bez żadnych wycieczek, tylko mówię i tak jest, tak jest, takie po prostu tak jest.
No ale tak jest po prostu.
To dla mnie dziwne.
Rozumiem. Trenerze, i na koniec, co przed wami? Kończy się sezon powoli. Co przed...
No, zaczynamy powoli okres przygotowawczy Igrzyska Paralimpijskie Paryż.
No tak, no tak, tak.
Jak mają Igrzyska Olimpijskie No, chcielibyśmy, to nie będzie, bo ostatnie igrzyska w Tokio pokazały, byliśmy 3 lata temu, dwa, teraz to będzie 3, że nie jest tak łatwo.
I znów ten worek przywieziecie? Tak.
No niestety w tym sporcie naszym z niepełnosprawnościami w lekkoatletyce jest trudno, dużo krajów chodzi azjatyckich, Indie, Chiny, to są potęgi.
Tak.
No niestety jest taka prawidłowość, no może taka nieludzka, ale te kraje, gdzie są, że tak powiem, Gdzie jest sposób, jakiś okres wojen, jakiś napaści. Niestety, no, my mówimy, że Ukraińcy będą mocni, nie? Bo no, to niestety taka brutalna prawda.
No tak, siłą rzeczy. I sportowcy, i ludzie zdrowi.
To jest, my tak mówimy brutalnie, ale materiał mają prawie no, gotowy, tak mówimy tak <laughs> brzydko mówiąc, ale tak to wygląda. W Indiach też jest duży poziom biedy, w Chinach i oni wyciągają z tych różnych środowisk. Znam takie przykłady, bo oni mówią, że oni, taki Kumar był z Rio de Janeiro w 2016 roku, wygrał Igrzyska Olimpijskie. On spał, może pan to słyszy, spał w jednym łóżku z braciem, ich było kilkunastu. On jak wygrał Igrzyska, nie cieszył, że dostał milion tam, bo tak było, rząd indyjski obiecał, tylko że on w końcu będzie miał własne łóżko. Właśnie z takich, a Indie to 2 miliardy ludzi, to jest...
Tak, tak. I z takiej motywacji są wielkie wyniki.
Tak, ale to właśnie taką, mówię o tym poziomie sportowym, dużo krajów afrykańskich, Południowej Ameryki startuje, gdzie właśnie poziom, no potrzeby biedy jest no wysoki po prostu.
Jasne, jasne.
No.
Trenerze, życzę panu i panu środowisku, żeby się gorzowski start przebił wśród tych krajów i żebyście znów nas ucieszyli wszystkich.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Myślę, że dziękuję bardzo za uwagę.
Wszystkiego dobrego, spokojnej pracy i medali. Dziękuję serdecznie, trenerze.
Dziękuję.